Wpadliśmy w tę pułapkę szybkiego sukcesu, szybkiego rozwoju, tego pędu takiego, a w życiu bym nie pomyślała, że to już byłby etap do tego, aby faktycznie zatrudniać osoby, które tymi procesami i strategiami się zajmują. Przegapiłam ten moment, w którym powinniśmy się zatrzymać na dłuższą chwilę i mimo, że miałam takie sygnały z zewnątrz, żeby to zrobić, no to ja jednak mówiłam, no kurczę, no ale jest ten sukces, tylko że przy takim rozroście w każdej kategorii praktycznie zaczęło coś się sypać. Z tyłu głowy cały czas wierzyłam, że to, co robiłam, wiesz, wtedy na tamten moment 5 lat, że to nie może się tak skończyć, że to po prostu nie miałoby sensu w ogóle. Mieliśmy bardzo dużo rozmów z różnymi inwestorami, które były jedne owocne, inne mniej owocne, ale pokazywało mi to, że mamy bardzo dużo potencjał na rynku i mimo całej tej, wiesz, tego całego kryzysu w tamtym momencie, ale też takimi osiągnięciami właśnie pod względem właśnie relacji, społeczności i marki. Finalnie znaleźliśmy inwestora, który zainwestował w naszą markę, strategicznie wszedł w różne problemy i procesowe, i wiesz, umowne, i z relacjami, czy z pracownikami, czy z innymi gdzieś tam, wiesz, podmiotami. I okazało się, że z miesiąca na miesiąc prostujemy po prostu wszystko.